Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, witam. Zapraszam Was na nowe czytanie tygodniowe. W ubiegłym tygodniu była mała przerwa, nie było, słuchajcie, nagrań tygodniowych, co pewnie żeście zauważyli. Moi drodzy, zapraszam na czytanie na okres od 14 do 20 lipca 2025 roku. Moi drodzy, ciekawy tydzień się zapowiada, dużo różnych, słuchajcie, rzeczy na nieboskłonie będzie się działo, ciała niebieskie szaleją, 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 ale najważniejszą, myślę, rzeczą, która się wydarzy na nieboskłonie, najważniejszym takim wydarzeniem w tym tygodniu, to będzie w końcu retrogradacja Merkurego. W końcu mówię dlatego, że Merkury przed okresem retrogradacji jest w takiej strefie cienia, on, słuchajcie, hamuje, no i już pewne sprawy związane z Merkurym tutaj spowalniają, ale na dobre właśnie on rozpocznie swoją retrogradację w tym tygodniu 18, moi drodzy, i rozpocznie się to właśnie w znaku lwa. W znaku lwa tam na 15 stopniu i jeszcze tam kilka minut, ale to nie jest tak istotne. Istotne jest po prostu pełen stopień, na którym się to rozpoczyna, pełen stopień znaku zodiaku. No i moi drodzy, to retro Merkurego na samym początku już od razu da o sobie znać, słuchajcie, takimi wybuchami emocji. Pamiętajcie, że tutaj akurat właśnie mogą wrócić jakieś sytuacje związane z konfliktami, konflikty na przykład z sąsiadami, z otoczeniem, moi drodzy. Może się okazać, że na powrót gdzieś tam się ktoś sprowadza, wraca, przyjeżdża skądś. To jest może jakieś dokuczliwe, może się to, słuchajcie, tak manifestować właśnie takimi jakimiś odgłosami, tak, więc może być głośno, może być jakaś denerwująca muzyka, moi drodzy, hałasy, więc takich rzeczy możecie się spodziewać właśnie. Powrotu jakichś tam problemów sąsiedzkich, powrotu też, moi drodzy, czasami jakichś takich konfliktowych sytuacji z osobami, gdzie po prostu zamknęliście jakiś rozdział w życiu, tak? Albo przynajmniej wam się wydawało, że żeście zamknęli, jeśli on nie jest do końca domknięty, jeśli osoba jeszcze jakieś tam ma, słuchajcie, do was animozję i ten rachunek emocjonalny jednak nie jest zamknięty, nie jest wyrównany, tak jak rachunek w knajpie, moi drodzy, w restauracji, no to właśnie tu możecie się spodziewać powrotu takich spraw. Może was wiele rzeczy po prostu drażnić, mogą was drażnić ludzie, powrót właśnie ludzi drażniących, hałaśliwych, takich, z którymi trudno się było dogadać i tak jak powiedziałam, też właśnie mogą tutaj powrócić problemy z sąsiedztwem, z sąsiadami, nie tylko waszymi, słuchajcie, takimi prywatnymi, ale również, uwaga, no Polska też ma sąsiadów, tak, więc tutaj też mogą jakieś takie historie wyskoczyć, tak, jakieś problemy, powrót problemów, hałas, więc można się spodziewać właśnie jakichś tam pewnie manifestacji albo wystąpień, albo właśnie jakichś takich utrudnień nawet w ruchu, bo na przykład na granicy coś tam może wyskoczyć, tak, no powrót, słuchajcie, powrót, tak, drażniące sytuacje, powrót drażniących sytuacji, czyli co wcześniej drażniło, już trochę gdzieś tam przyschło, znowu z powrotem będzie działać na nerwy. I to, słuchajcie, w życiu takim prywatnym, jak i również oczywiście w życiu społecznym czy politycznym. I mimo że to okres wakacyjny, niby tak zwany właśnie, słuchajcie, sezon ogórkowy, to jednak <laughs> nie będzie tutaj zbytnio lenistwa, widzę, emocjonalnego. Będzie się działo. Co dalej na nieboskłonie, moi drodzy? No cóż, Saturn dalej w znaku Barana i oczywiście, tak jak powiedziałam, na samym początku jego pobytu w znaku Barana, że będą właśnie takie dziwne historie pogodowe, że będzie raz ciepło, raz zimno i będzie się tutaj próbowało ciepło przebić. To właśnie, słuchajcie, jest też za sprawą tego Saturna. Saturn dalej właśnie w znaku Barana, Saturn władca Zimna, chłodu, lodu, wiatru, tak? Więc widzimy, co mamy, widzimy, co się dzieje, moi drodzy, i właśnie ciepło tutaj walczy z chłodem i takie mamy właśnie anomalia pogodowe. Za to jest też odpowiedzialny głównie w tym momencie Saturn i tak troszeczkę właśnie on tutaj latem będzie nam tą pogodę burzył. Moi drodzy, i oczywiście oprócz <laughs> samej tylko pogody, Saturn dalej ma przecież wpływ na sprawy tutaj polityczne. Tak jak powiedziałam, możemy się właśnie spodziewać zaostrzenia różnych tam konfliktów. No i bardzo mocno widzę tutaj do głosu będzie dochodziła energia męska, więc właśnie tutaj mężczyźni będą dosyć często manifestować, to mężczyźni będą pokazywać siłę, to mężczyźni właśnie będą tutaj z sąsiedztwem się kłócić, ale również kłótliwe sąsiedztwo to będą mężczyźni, <laughs> moi drodzy. I to są właśnie te przepychanki, więc bardzo dużo tej energii męskiej tutaj w tej chwili jest. Oczywiście Jowisz tam, słuchajcie, swoje dokłada, ale tutaj Jowiszem zajmiemy się później na następnych tygodniowych tam czytaniach, a w tej chwili głównie, słuchajcie, to jednak będzie tutaj rozdawał karty Saturn i Merkury, moim zdaniem, bo Merkury jest właśnie też planetą osobistą, która wpływa na życie nas wszystkich. Oprócz oczywiście mas, to wpływa też indywidualnie na życie każdego z nas bardzo mocno, bo to planeta osobista. Zatem, moi drodzy, no, będziecie mocno odczuwali te wpływy Merkurego. My wszyscy no, podlegamy pewnym wpływom, tak? Energie, emocje tutaj są dla nas ważne, są dla nas istotne i tak naprawdę, słuchajcie, no, życie się toczy tutaj codziennie, tak? No, my żyjemy takim życiem codziennym i właśnie te emocje, te wydarzenia dnia codziennego, naszego życia emocjonalnego, osobistego, w pracy, w relacjach osobistych, słuchajcie, w rodzinie, one mają przede wszystkim dla nas bardzo duże znaczenie. Więc tutaj myślę, że ten Merkury dosyć tak na samym początku da się troszkę z przytupem nam we znaki. I moi drodzy, to tyle, co chciałam powiedzieć na temat astrologii. Przypomnę, że Słońce jeszcze nadal jest w znaku Raka, ale już powoli, powoli będzie się zbliżało właśnie do przejścia do znaku Lwa, tak? Więc tutaj już w końcówce tygodnia, słuchajcie, szykujemy się na zmianę energetyczną również jeśli chodzi o Słońce. Kochani moi, przypomnę, że to jest czytanie ogólne, ono może, ale nie musi z Wami rezonować i pamiętajcie, aby nie podejmować żadnych ważnych życiowych decyzji pod wpływem czytań ogólnych. Czy to są czytania dla Was, czy dla osób, którymi jesteście zainteresowani. Pamiętajcie, moi drodzy, że jeśli macie do podjęcia jakieś bardzo ważne życiowe decyzje i potrzebujecie wsparcia, to warto wtedy korzystać z czytań indywidualnych. Jeśli podobają Wam się moje czytania, moi drodzy, się w nich odnajdujecie, to wszystkie informacje, jak się ze mną skontaktować, znajdziecie na dole w opisie filmiku WhatsApp Messenger. Również tutaj na dole ekranu wyświetla Wam się numer telefonu, pod który też jest podpięta aplikacja WhatsApp. Drodzy moi, linkuję na dole w opisie czytanie specjalne Archetyp Matki w Tobie, Rana Matki, takie czytanie mocno psychologiczne, czytanie bezterminowe, zatem zapraszam do zapoznania się. Anielski Przekaz Wiosna 2025. Może jeszcze komuś się do czegoś tutaj te informacje przydadzą. I oczywiście Anielski Przekaz Lato 2025, moi drodzy. No i oczywiście też zachęcam do zapoznania się z czytaniami miesięcznymi na miesiąc lipiec, są dostępne na kanale. Widzicie, że tutaj, moi drodzy, mam zupełnie jakiś inny podkład, tak, zupełnie inne tło. To są kosmiczne koty. <laughs> Słuchajcie, kosmiczne koty i w moich rękach jest zupełnie inna już talia, nowa talia. Tak, miałam taką ochotę właśnie pod to tło właśnie zrobić czytanie przy pomocy takiej talii. Ja ją teraz sobie nazywam właśnie taką kosmiczną talią. Słuchajcie, talia autorstwa Sary Bartlett. Bardzo mi się podoba. To jest prezent od mojej widzki i mojej klientki, pani Kasi. Bardzo serdecznie pozdrawiam. A Was zachęcam właśnie do zapoznania się z taką bardzo fajną, sympatyczną talią, ale też dosyć taką mocną w przekazie talią właśnie Sary Bartlett. I mam nadzieję, że Wam się spodobają czytania przy pomocy tej talii. Zapraszam teraz poszczególne znaki na analizę kart dla Was na ten tydzień. Moje drogie raki, serdecznie Was zapraszam teraz na czytanie z kart. Przypomnę, że jest to czytanie na nowy, nadchodzący tydzień, na okres od 14 do 20 lipca 2025 roku. Poprosimy teraz karty dla rezonujących ze mną raków. Słuchajcie, no ostatnie podrygi słoneczka w Waszym znaku, więc raki, korzystajcie z tego, korzystajcie. Już poprosimy karty dla rezonujących ze mną raków, rezonujące ze mną raki. Moi drodzy, ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia, szanse i zagrożenia.
Pod spodem talii, moje drogie raki, mojej nowej magicznej talii, <laughs> macie kartę szóstki denarów. No więc słuchajcie, jakieś dary. Tutaj ja widzę jakieś dary, przepływ, ale też i czasami może brak równowagi w dawaniu i w braniu, albo i też w przepływie finansowym. Zobaczymy, co się tutaj dzieje. Coś się tutaj będzie kryło. Poprosimy karty dla rezonujących ze mną raków, karty uzupełniające, dointerpretowywujące rezonujące ze mną raki. 14-20 Lipca 2025. Ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia, szanse i zagrożenia. A pod spodem talii, moi drodzy, macie kartę oficera. No właśnie, tutaj przede wszystkim równowaga w dawaniu i w braniu, moi drodzy. Oficer też mówi o pewnych darach. Możecie tutaj otrzymać jakiś dar, możecie otrzymać jakąś możliwość, jakąś niesamowitą pomoc, tak? Bo tak, o tym też i tutaj pokazuje nam szóstka denarów. Mówi o pewnego rodzaju wyrównaniu czegoś. O proszę, bardzo pięknie. Mamy sprawiedliwość i mamy sędziego. No wiecie co, no już lepiej to naprawdę być nie mogło tutaj na ten tydzień. A więc wyrównanie czegoś, coś otrzymujecie, coś wam tutaj jest dane. Mocny tydzień też widzę, bardzo ważny, bardzo intensywny dla raków. Słuchajcie, moje drogie raki, ogólna aura tego tygodnia, karta sprawiedliwości. Karta sprawiedliwości, słuchajcie, oraz karta sędziego. Tutaj pod spodem mamy szóstkę denarów, mamy również, słuchajcie, oficera, więc tak, możecie się spodziewać jakichś zmian w sprawach urzędowych, zwłaszcza w takich sprawach urzędowych, które dotyczą pieniędzy, które dotyczą jakichś takich darów, ofiarowania czegoś, więc być może się staracie o coś, może się staracie o jakieś dofinansowanie, może się staracie właśnie o jakieś tam inne świadczenia, tak? Coś jest dla Was tutaj ważne, coś jest dla Was istotne, więc możecie się tutaj tego spodziewać, zwłaszcza jeżeli to tak powoli gdzieś tam, słuchajcie, szło. Więc w tym tygodniu też przyspieszenie w takich sprawach jakichś urzędowych, w bardzo istotnych sprawach urzędowych. One mogą też, słuchajcie, dotyczyć Waszych spraw rodzinnych, mogą dotyczyć Waszych spraw osobistych, mogą też, moi drodzy, dotyczyć spraw takich, jakieś tam spadki i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest taki naprawdę ważny tydzień, naprawdę bardzo intensywny, więc warto też wykorzystać jego możliwości i jego energię. Dotychczas, moi drodzy, jeżeli coś nie szło dobrze w takich właśnie sprawach urzędowych, sprawach zawodowych, moi drodzy, w sprawach finansowych, możecie się tutaj spodziewać znacznej zmiany, odmiany na lepsze, tym bardziej, że właśnie szóstka denarów o tym mówi.
I oficer też, tak? Bo oficer, słuchajcie, to jest też jakaś taka po prostu osoba, która może się tutaj pojawić w Waszym życiu, która pomoże Wam pewne rzeczy uporządkować. Więc może to być jakiś profesjonalista w jakiejś sprawie, w jakiejś dziedzinie, moi drodzy, i uwaga, spotkanie tej osoby wcale nie jest przypadkowe. Ono jest takie, bym powiedziała, właśnie karmiczne, tak? Czyli nagle gdzieś tutaj możecie otrzymać pomoc, dosłownie ludzie będą wyrastać Wam jak grzyby po deszczu spod ziemi, żeby Wam w czymś pomóc, a zwłaszcza ten jeden najwłaściwszy człowiek, ta jedna właściwa osoba, dzięki której tutaj wiele rzeczy może się zmienić in plus w Waszym życiu. Moi drodzy, karta sprawiedliwości i karta sędziego pokazuje tutaj właśnie na konieczność załatwienia jakichś spraw na poziomie takim czysto ludzkim, czysto materialnym, czysto urzędowym. Więc być może, tak jak powiedziałam, jest konieczność złożenia jakiegoś też może pozwu, może jakiegoś wniosku, może komuś trzeba założyć niebieską kartę, może właśnie trzeba upomnieć się o jakieś wykonanie jakiegoś wyroku, moi drodzy, więc tutaj trzeba podjąć tego typu działania. No ale widzę właśnie taką tutaj równowagę, tak? Bo też podjęcie właśnie tego typu kroków przez Was wprowadzi jakąś równowagę we wszechświecie, wprowadzi również jakąś równowagę karmiczną. Coś Wam się po prostu należy, moje drogie raki. Po prostu coś Wam się należy z takiego rozdania od losu. No też widzę jakieś naprawdę pieniądze tutaj przychodzące, jakieś możliwości występowania, jakieś odszkodowania, jakieś tego typu sprawy. No jeżeli prowadzicie też jakieś sprawy takie, no właśnie jakieś spadkowe, rodzinne i tak dalej, moi drodzy, no to też widzę jakiś ruch pozytywny, tak, tutaj dla Was, tak, w waszym kierunku. Nawet jeżeli w pierwszej chwili wydawałoby Wam się coś, że jest to może nie tak, coś niewłaściwie, coś może nie do końca sprawiedliwie, to miejcie tę nadzieję i to przeświadczenie i to przekonanie, że dzieje się tak, jak się dziać powinno. Nie wyciągajcie ręki po coś, co ewentualnie jest jakąś nadwyżką, tak, czymś takim, bo tu nie o to chodzi. To nie o to chodzi, moi drodzy, w tym tygodniu. Warto też, aby, moi drodzy, w tym tygodniu skorzystać z pomocy, tak jak powiedziałam, jakiegoś profesjonalisty, który jest tylko i wyłącznie skoncentrowany na jakiejś jednej określonej dziedzinie. To jest wąski specjalista w wąskiej dziedzinie, więc jeżeli potrzebujecie na przykład pomocy osoby, która zajmuje się na przykład jakimś prawem rodzinnym, to tylko i wyłącznie do kogoś takiego, kto jest szczególnie, słuchajcie, dobrze znany nawet z tego, tak bym powiedziała. I nie zwracajcie tutaj uwagi na pieniądze, na pewne rzeczy, bo Wam się to wszystko tutaj zwróci. Poza tym będą też na to odpowiednie środki, jeżeli byście się tutaj tego obawiali. No niesamowity, słuchajcie, widzę tydzień. Dobra. O, proszę bardzo, słuchajcie, znowu tutaj karta sądu. <laughs> Tu sąd, tu sprawiedliwość, tu sędzia, słuchajcie, nic dodać, nic ująć. Zobaczcie, jak wygląda karta sądu, sądu ostatecznego w mojej tej nowej talii. No właśnie, kochani moi, i karta wroga. To są szanse w tym tygodniu. A więc jeśli jakieś sprawy takie były nierozstrzygnięte, nie było jakiegoś rozstrzygnięcia, albo sami też nie do końca wiedzieliście, co macie zrobić, tak? Czy wystąpić o coś, czy właśnie kogoś gdzieś tam podać o coś, czy złożyć jakiś pozew, czy podjąć inne jakieś działanie właśnie na drodze urzędowej, no to tutaj, moi drodzy, karta sądu ostatecznego mówi o tym, że w końcu jakiś następuje przełom i się tutaj decydujecie. I się tutaj decydujecie. Karta wroga, moi drodzy, też mówi o pewnego rodzaju takim przewrażliwieniu. Byliście po prostu bardzo mocno przewrażliwieni, też może często takimi jakimiś przekonaniami rodzinnymi, które w danym zakresie, w danej sprawie tutaj mieliście. Tak, tam koty też sobie tłumaczą jakieś przekonania rodzinne, <laughs> możecie to słyszeć. I słuchajcie, byliście czymś takim właśnie obciążeni, takimi przekonaniami rodzinnymi, takimi jakimiś, wiecie, trochę, że tak powiem, rodzinna urban legend, tak? Coś się właśnie tutaj tak ciągnęło i to niekoniecznie miało tutaj na Was dobry wpływ. To raczej właśnie powodowało takie zatrzymanie wasze, to było wręcz, bym powiedziała, troszeczkę waszym wrogiem, tak? A zwłaszcza jakieś takie przekonania wtłaczane przez jakieś tam osoby starsze, o bardzo takim specyficznym podejściu do życia, tak? Bo u nas to nigdy tego nie było, bo my tam nigdy na nikogo z rodziny to nie chodzimy, tak? Donosić czy coś takiego. A tutaj jednak widzę, że w końcu zostawicie to, pożegnacie się z tym. Moi drodzy, odkryjecie też po prostu jakiegoś wroga, odkryjecie, co jest waszym wrogiem lub kto jest waszym wrogiem. Moi drodzy, zdacie sobie też z tego sprawę, że ktoś, uwaga, ktoś właśnie, będąc w takich białych rękawiczkach, chciał was oszukać, chciał was tutaj pozbawić jakiejś należnej, nie wiem, nagrody, kwoty, należnej jakiejś wam części, czegoś, co wam się po prostu tak z życiowego rozdania też należy, tak? Więc tutaj widzę takie, moi drodzy, odkrycie tego tematu, odkrycie tej sprawy. No i wręcz co? Wręcz widzę takie, słuchajcie, zmartwychwstanie, pozbycie się również jakichś wrogów, wyjaśnienie jakiejś wrogiej sytuacji. Bardzo, bardzo to widzę tutaj pozytywnie, choć naprawdę, słuchajcie, ten tydzień może tak was mocno tutaj postawić do pionu i wy też innych będziecie mocno stawiać do pionu w tym tygodniu, ale pewnie to dobrze. Słuchajcie, co jest tutaj zagrożeniem w tym tygodniu? Karta czwórki kielichów oraz karta podróży. Moi drodzy, po pierwsze, zagrożeniem tutaj będzie też wasze dziwne samopoczucie. Możecie mieć po prostu taką handrę, najzwyczajniej w świecie jakąś handrę i takie rozpamiętywanie, a może jednak nie, a może jeszcze do czegoś wrócę, a może tutaj, nie wiem, daruję, a może tak fajnie tutaj było, a może to, albo może rodzina, bo może jednak coś i to, słuchajcie, takie niekoniecznie rozpamiętywanie, pozytywne, potrzebne, to może budzić tutaj właśnie takie dziwne emocje w Was, taką handrę i ta handra właśnie tutaj może być, moi drodzy, czymś, co Was będzie tutaj blokowało przed zmianą, przed pójściem do przodu, dlatego że tu mamy kartę podróży. Pamiętajcie też, moi drodzy, że w kartach cygańskich karta podróży ma wydźwięk bardzo mocno karmiczny. Pokazuje nam na pewnego rodzaju sytuacje w życiu, które już się kończą, już się zamknęły, już opada kurz, moi drodzy, i my możemy już widzieć horyzont czegoś nowego w życiu. Otwierają się jakieś nowe możliwości, nowe horyzonty, nowe partnerstwa, nowe możliwości zawodowe, zupełnie coś nowego, tak? Takie zadziewa się inne, nowe, dobre, pozytywne przeznaczenie, bo te wszystkie sprawy, które gdzieś tutaj też jakieś takie niefajne były, to, moi drodzy, one też były z przeznaczenia, tylko takiego, no właśnie troszkę trudniejszego, tak? Więc tutaj zagrożeniem będziecie wy sami, wasz własny charakter, moi drodzy, wasze własne takie rozpamiętywanie, taka handra i takie poczucia, może nie, a może to, a może tamto. No i tutaj właśnie też pewne cechy waszego charakteru, pewne słabości waszego charakteru w tym tygodniu zostaną odkryte. No, słuchajcie, będzie trzeba nad nimi popracować, tak, żeby nie zatrzymywać się tutaj w czymś, bo tydzień widzę jest jaki, wiecie co? Po prostu super, hiper, mega, ekstra, nie wiem jak tu jeszcze nazwać, jakie tu jeszcze słowo przytoczyć, karmiczny, przeznaczeniowy, ale nie mistyczny. Nie widzę, że to jest jakieś przeznaczenie wielkie, jakieś mistyczne. Tutaj sprawy się zadziewały bardziej w kwestiach materialnych, tak? Coś się zamyka, coś się kończy, coś do Was przychodzi. Przychodzi też jakaś pomoc, moi drodzy, jakiejś osoby, wręcz taka zupełnie, kompletnie niespodziewana. Tak jak powiedziałam, jeśli obawiacie się, że Was na coś nie stać, będzie Was na coś stać. Będzie Was stać na jakąś pomoc, ktoś Wam nawet tej pomocy, uwaga, może udzielić praktycznie bezinteresownie. Życzę wszystkiego dobrego moim kochanym rakom. Wspaniały tydzień. Do usłyszenia.